Dzień dobry. Mm, Witam Was e, po raz pierwszy już e, w tym nowym roku. Mam nadzieję, że każdy Sylwestra spędził bezpiecznie. Oto e, już jedenasty, a zarazem, a zarazem pierwszy w tym roku odcinek e, bokserskiej kawy. Em, Będzie on poświęcony temu, co działo się wczoraj na gali w Teksasie, na gali D A Z N. No powiem wam, że wejście w ten nowy rok było z wielkim, ale to naprawdę wielkim hukiem. Zaczynamy od e, pierwszej walki e, poprzedz-, poprzedzającej main event, e, czyli Alvarado versus Gutierez. No powiem wam, że taka gala na początek roku to jest naprawdę coś bardzo wielkiego. Rewanż za dwa tysiące siedemnasty rok. E, Alvarado e, wtedy pokonał e, Gutierreza przez nokaut w ośmiorundowym pojedynku. E, Wczoraj e, na ringu w Teksasie no, walka była naprawdę mm, wyrównana. W trzeciej rundzie Alvarado e, padł na deski, tam w pierwszej już się e, zachwiał po ciosach Gutierreza, ale w trzeciej rundzie padł na deski. Mm, Był zdecydowanie słabszy w tej rundzie, natomiast e, wstał. E, Później, nie pamiętam dokładnie, czy to było jeszcze w trzeciej, czy, czy później, czy w czwartej, e, rozbity łuk brwi-, brwiowy Gutierreza, e, wypadła szczęka, tam była mała, mała przerwa, e, na co, na co kibice się oburzyli. Tam było słychać gwizdy. Ale co najważniejsze, najważniejsze jest to, że właśnie, ki-, tak jak wspomniałem, kibice już wracają na, na halę, powoli już, e, już wracamy do normalności, także to mnie bardzo cieszy. Ostatecznie, e, rewanżowy pojedynek wygrał Gutierez po dwunastu naprawdę kozackich rundach. Mm, okej. Przechodzimy teraz do tego, e, co się działo w walce wieczoru. Ryan Garcia podejmował, e, solidnego Luke Campbella. Ja, <clears throat> przepraszam, ja na grupie Antkowiak Boxing Team, na którą teraz Was, e, serdecznie zapraszam, zrobiłem ankietę, w której mogliście, e, głosować, mogliście wyrazić swoją opinię, jak wy widzicie tą walkę. Większość, e, tak jak i ja, zarówno stawiało na młodego tutaj dwudziestodwulatka z Meksyku, na Ryana Garcię. Ym, No także, co można powiedzieć, no kapitalna walka, no takie, takie rozpoczęcie roku to ja mogę tak rozpoczynać każdy rok. Ten, następny i następny i następny. Nikt, nikt się, no może niektórzy się tam spodziewali, że, że Garcia przegrał, że przegra, ale no to, że już w drugiej rundzie padnie na deski, to, to naprawdę ten cios Luke'a Campbella z lewej ręki prosto w szczękę dwudziestodwuletniego Ryana Garcia, kładzie go na deski. Garcia natychmiast wstaje, przetrwał tą rundę. Oczywiście to nie jest tak, że był jakoś tam specjalnie zamroczony czy coś, bo, bo też odpowiadał, ale przetrwał tą rundę, przetrwał wyrównaną też trzecią rundę. No i ostatecznie w szóstej rundzie zaatakował, ruszył do ataku na Luke'a Campbella, który przecież wcześniej walczył z takimi zawodnikami jak Łomaczenko, gdzie też nie padł na deski, a tutaj już młodziutki Ryan Garcia, który jest promowany przez nikogo innego jak Oscara de la Hoya, który przecież był wielką gwiazdą tutaj. No, w siódmej rundzie dwudziestodwulatek posyła już doświadczonego Luke'a Campbella na deski ciosem na wątrobę, no genialny cios. I tutaj automatycznie sędzia kończy walkę. Młody Ryan Garcia oczywiście zwycięża przez K O. Co można powiedzieć o tej walce? Już widziałem tutaj komentarze, że walka roku, że Gervonta Davis versus Garcia. No nie, no, no bez przesady. Ludzie, mamy dopiero, dzisiaj jest trzeciego stycznia, wczoraj był drugi. No nie można mówić o, o walce Garcia z Luke'em Campbellem, choć była naprawdę genialna, że, że to jest walka roku, tak? Przecież jeszcze tutaj czekamy na takie pojedynki. Być może się odbędzie starcie um, Fury'ego z Joshuą, być może Garcia zawalczy, y, przepraszam, może nie Garcia, być może Gervonta Davis zawalczy tutaj z, albo z Teofimo Lopezem, albo z Wasylem Łomaczenko, który ja bym chętnie takie, takie starcia tutaj zobaczył. No także, no także nie można mówić, że, że to była walka roku, tym bardziej, że mamy dopiero początek roku, tak? Jest trzeciego stycznia, przypominam. Czy, czy można... Na pewno, na pewno można zaliczyć już tą walkę do, do tych najlepszych, które, które odbędą się właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, bo tego nie można wykluczyć, bo to była naprawdę, naprawdę imponująca, imponująca potyczka. Także, no ale myślę, że, że na walkę roku jeszcze sobie poczekamy. Co do starcia mm, Ryana Garcia z Gervontem Davisem, też bym go tutaj nie wrzucał na takie wody, yy, dlatego że pomimo tych yy, szybkich ciosów, on naprawdę, Ryan Garcia, on strzela jak karabin. To jest waga lekka, on ma szybkie ręce naprawdę, on te ciosy zadaje z wielką szybkością, ale, ale na starcie z kimś, z takimi zawodnikami jak Gervonta Davis, czy, czy Teofimo Lopez, czy, czy Wasyli Łomaczenko, to jest jeszcze za wcześnie ze względu na, na obronę. On ma naprawdę wielkie, wielkie luki w obronie i to jest naprawdę do poprawy, co zresztą było widać właśnie w tej drugiej rundzie. Tam czysto trafiony, yy, padł jak ścięte drzewo, no wstał natychmiast, yy, rzucił się też tutaj, yy, żeby, żeby robić wszystko, żeby odwrócić losy pojedynku i to mu się udało już w siódmej rundzie, yy, co nie udało się na przykład yy, Łomaczence. Yy, no ale mówię tutaj, no trafił go Luke Campbell. Wyobraźcie sobie, co będzie, jak trafi go Gervonta Davis, jak trafi mocno bijący Teofimo Lopez, tak? No to także, także mówię tutaj, na takie, na takie pojedynki jeszcze, jeszcze bym poczekał. Co jeszcze można powiedzieć o tym pojedynku? No dobrze, dobrze właśnie, że, że już tak mocno zaczęliśmy ten następny rok, tutaj dwa tysiące dwudziesty pierwszy, bo to zwiastuje nam naprawdę, naprawdę dobre walki. Tutaj myślę, że też dobrze zaprezentowała się stacja dazn, która naprawdę ma taką cenę, że, że chyba każdy może sobie pozwolić na, na wykupienie tej, tej gali, tej stacji, przepraszam, tej platformy streamingowej, bo to stacja telewizyjna nie jest. Możecie mnie poprawić w komentarzach, jeśli, jeśli się mylę, ale chyba to jest, poprawnie mówiąc, platforma streamingowa. No także tutaj cena osiem złotych w Polsce, chyba około osiem złotych, na pewno nie więcej, chyba nie jest zbyt wysoką, tym bardziej, że, że no, możemy sobie porównać tutaj do, do stacji na przykład telewizyjnych, tak? Co nam oferują i za jaką cenę. Ja już tutaj nie będę wymieniał tych stacji, każdy wie, o jakie stacje chodzi. Mm, także, także no, na dzisiaj chyba to tyle.
Czekamy na, na, na więcej pojedynków, także mm, ja jestem ciekawy właśnie, czy, czy tutaj, czy do, najpierw dojdzie do starcia mm, Joshua z Furym, czy najpierw dojdzie do starcia Joshua z Usykiem w tym roku. Czy, czy rzeczywiście Joshua odda pas na rzecz walki z Furym, czy, czy jednak obowiązkowa obrona mm, tutaj pasów z Oleksandrem Usykiem. Bardziej bym się przychylał do tej drugiej opcji, że będzie walczył z Usykiem niż z Furym, no ale, no ale czas pokaże, tak? Także no z mojej strony na dzisiaj to tyle w tej bokserskiej kawie. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego najlepszego w tym roku i do zobaczenia. Cześć!